Witam Państwa, Weronika Palka i zapraszam na sobotnie wydanie Jawor Ekspresu. Sprawdźmy, co ciekawego wydarzyło się w tym tygodniu w naszym mieście. Niebezpieczne skrzyżowanie i ciemność wewnątrz osiedla. Mieszkańcy Podłęża skarżą się na problemy występujące w ich otoczeniu.
Osiedle Podłęże boryka się z poważnymi problemami, które od dłuższego czasu nie znajdują rozwiązania. Mieszkańcy zwracają uwagę na dwie główne kwestie, które należy pilnie poprawić. Niebezpieczne skrzyżowanie oraz brak działającego oświetlenia osiedlowego. Pierwsza sprawa dotyczy skrzyżowania uliczek, które stanowią dojazd do wnętrza osiedla. Jest to odcinek drogi szczególnie uciążliwy dla kierowców. Obowiązuje tam zasada prawej ręki, jednak poruszanie się w tym miejscu jest wyjątkowo trudne. Widoczność w kierunku istotnym dla działania wspomnianej zasady skutecznie zasłania rozrośnięty krzew.
To skrzyżowanie jest według przepisów ruchu drogowego skrzyżowaniem równorzędnym. Oczywiście wyjeżdżając z wewnątrz osiedla nie da się wjechać, obowiązuje oczywiście zasada prawej ręki, nie da się wjechać bezpiecznie na, na ulicę równoległą do ulicy Grunwaldzkiej, z tego względu, że w tym właśnie newralgicznym punkcie rosną krzaki, co ogranicza widoczność, no i zarazem bezpieczeństwo. Było bardzo dużo stłuczek tutaj w tym, przy, w tym przypadku, nerwów. Uważam, że, że to powinien być problem rozwiązany, ewentualnie uregulowany ruch w tym miejscu, żeby ludzie byli zadowoleni.
Drugą poważną niedogodnością jest brak oświetlenia między blokami. Postawione latarnie nie działają, a w połączeniu z dużą ilością drzew sprawia to, że po zmroku całe osiedle tonie w ciemności.
Problem istnieje od dwóch miesięcy, nierozwiązany.
Brak światła utrudnia poruszanie się pieszo, zwłaszcza w godzinach wieczornych. Problem pogarsza dodatkowo obecność dzików, które pojawiają się w tej okolicy i stanowią realne zagrożenie.
Wieczorami i starsi chodzą, i osoby niepełnosprawne się poruszają. I proszę sobie wyobrazić, że idzie taka pani o, la, o laseczce niepełnosprawna. W momencie spotkania się z, z dzikami, co ona ma robić? Ale gdyby było oświetlenie, no to, to byłoby widać, może by próbowała uniknąć, ale jeśli dzik podchodzi z zaskoczenia, no to to jest logiczne, nie? Że co ta pani ma zrobić? No, tak samo jest z dziećmi.
Mieszkańcy podkreślają, że wielokrotnie zgłaszali oba problemy, jednak komunikacja z odpowiednimi podmiotami ich zdaniem kompletnie nic nie wniosła.
Wyjątkowa uroczystość z okazji Dnia Matki odbyła się w klubie To i Owo. Był koncert zespołu Żółto-Czarni, wspólne świętowanie, poezja i poruszające wspomnienia swoich mam.
To cały świat dziecięcych lat zeszedłeś z ust.
dwudziestego szóstego maja w klubie To i Owo odbyła się wyjątkowa uroczystość z okazji Dnia Matki. Klubowiczki i zaproszeni goście spędzili ten wieczór w atmosferze wspomnień, poezji i radosnej zabawy przy muzyce na żywo.
O atmosferę tego wieczoru zadbał klubowy zespół Żółto-Czarni, który swoimi chwytliwymi piosenkami wprowadził gości w nastrój do celebracji tego szczególnego dnia. Nie zabrakło też poetyckich akcentów. Uczestnicy celebrowali ten szczególny dzień słowem i refleksją, oddając hołd matkom nie tylko poprzez wspólne świętowanie, ale również przez wspomnienia. Jednak klubowiczki poza byciem mamami również mają swoje historie. Wiele emocji wzbudził fragment tej zabawy, w którym to goście podzielić się mogli osobistymi historiami i obrazami swoich mam.
Pamiętam z dzieciństwa, chociaż bardzo wcześnie straciłam, bo wtedy miałam y, niespełna dwanaście lat. Y, Pięknie obcinała i nie tylko nas dzieci, tatę oraz y, znajomych i kto poprosił, prawda, to nigdy nie odmówiła.
Przechodzili przez rzekę i po sukienki wiązały po, nad głową i przechodziły na drugą stronę. <laughs>
Poczęstunek oraz wspólna zabawa przy okazjonalnej muzyce dopełniła ten radosny, choć momentami refleksyjny dzień. Klubowy Dzień Matki w to i owo był okazją nie tylko do świętowania, ale i do zatrzymania się na chwilę w codziennym biegu, z wdzięcznością, uśmiechem i śpiewem.
Skrzyżowanie ulic Grunwaldzkiej i Kolejowej w Jaworznie od miesięcy budzi kontrowersje. Mieszkańcy, kierowcy autobusów i radni alarmują, że zła geometria drogi utrudnia bezpieczny przejazd i wymaga pilnej korekty.
Od wielu miesięcy toczy się bój o skrzyżowanie ulic Grunwaldzkiej i Kolejowej. Wszystko wskazuje na to, że z pozoru drobna sprawa związana z geometrią jednego z zakrętów stała się symbolem większego problemu – braku skutecznego wyegzekwowania naprawy błędnie wykonanej inwestycji. Skrzyżowanie, które miało usprawnić ruch i poprawić bezpieczeństwo, okazało się poważnym wyzwaniem, szczególnie dla kierowców autobusów komunikacji miejskiej. Z powodu źle zaprojektowanego łuku autobusy mają trudności z wykonaniem skrętu w prawo z ulicy Kolejowej w ulicę Grunwaldzką. Kierowcy, aby wykonać ten manewr, muszą wjeżdżać na przeciwległy pas ruchu lub wjeżdżać na trawnik obok drogi. Głos w tej sprawie zabrał pan Jerzy Majczak, który od miesięcy próbuje zmotywować władze do działania. Poparcie uzyskał nie tylko od mieszkańców, ale także od kierowców autobusów oraz przedstawicieli policji. Zarówno naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego, jak i komendant policji potwierdzili, że geometryczne rozwiązanie skrzyżowania powoduje naruszenie przepisów ruchu drogowego przez kierowców komunikacji miejskiej. Od momentu oddania skrzyżowania w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku problem z jego geometrią nie został rozwiązany. Choć dokumentacja przetargowa jasno określała wymagania, wykonanie znacząco od nich odbiega. Urząd przyznaje, że manewry autobusów wskazują na wadliwy projekt, ale nadal oczekuje od wykonawcy dowodów jego prawidłowości lub korekty. Tymczasem wykonawca nie zajął jednoznacznego stanowiska. Radny Maciej Bochenek domaga się wyjaśnienia, dlaczego mimo widocznych niezgodności skrzyżowanie zostało odebrane bez zastrzeżeń. Miasto zapowiada jedynie możliwą korektę w ramach przeglądu gwarancyjnego.
Nie tak dawno otrzymaliśmy odpowiedź od pana prezydenta. Z tą odpowiedzią oczywiście poszliśmy do pana który, który tą interpelację prosił, żeby przekazać. No i okazało się, że pan jest całkowicie niezadowolony z tej, interpel- z tej odpowiedzi i wnosi e, różne inne zastrzeżenia co do tego. Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że e, jako klub będziemy wspierać pana, bo uważamy, że faktycznie e, jest tam nieporozumienie na tym skrzyżowaniu.
Z ustaleń wynika, że od lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy miasto poinformowało wykonawcę o problemie, nie podjęto żadnych realnych działań naprawczych. Z obserwacji poczynań magistratu można wywnioskować, że władza albo nie potrafi wyegzekwować postanowień umowy, albo nie chce tego zrobić. Umowa z wykonawcą jednoznacznie określa, że wady mają być usuwane niezwłocznie po zgłoszeniu, a jeśli wykonawca tego nie zrobi, miasto może zlecić poprawki innemu podmiotowi na jego koszt. Mimo to, zamiast przystąpić do naprawy, urząd czeka na dowody od wykonawcy, że wszystko zostało zrobione prawidłowo. Dla wielu mieszkańców sprawa jest jasna. Skrzyżowanie jest źle wykonane, zagraża bezpieczeństwu i powinno zostać poprawione. Sam radny Bochenek zaznacza, że ta sytuacja mogłaby się zakończyć znacznie wcześniej, gdyby ktoś po prostu przyznał, że popełniono błąd. A tak od miesięcy toczona jest dyskusja, która nie prowadzi do rozwiązania problemu.
Prace przy estakadzie zostały zaplanowane na koniec maja. Teren miał być już przekazany wykonawcy, więc jak w praktyce wyglądają prace?
Pod koniec maja rozpoczną się pierwsze prace drogowe w ciągu D K siedemdziesiąt dziewięć w Byczynie. Tak brzmiała oficjalna informacja opublikowana szóstego maja. Tymczasem mamy dwudziestego dziewiątego maja, a w rejonie estakady w Byczynie nie pojawił się ani jeden robotnik. Choć urzędnicy ogłosili, że teren został przekazany firmie mającej prowadzić roboty, to faktyczny stan okolicy kompletnie na to nie wskazuje. Sytuacja budzi skojarzenia z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy to podobnie ogłoszono rychły start prac przy estakadzie, jednak przez wiele tygodni nie zrealizowano żadnych zapowiadanych działań. Wówczas odpowiedzialna za to była firma B B R Polska. Teraz zadanie przypadło nowemu wykonawcy, ale efektem jest oczekiwanie na pojawienie się ekip we wskazanym miejscu. Brak aktywności w terenie jest szczególnie zastanawiający, biorąc pod uwagę skalę planowanych robót. Inwestycja ma objąć dokończenie budowy estakady oraz szereg działań związanych z poprawą izolacji akustycznej, w tym montaż nakładek wyciszających, wymianę ekranów dźwiękochłonnych i instalację specjalistycznych dyfraktorów tłumiących hałas. Na dziś nie ma jednak nawet śladu przygotowań do rozpoczęcia tych prac. Mieszkańcy, którzy od dawna słyszą zapowiedzi poprawy infrastruktury w tej części miasta, nie chcą już więcej czekać. Jednak aktualnie wychodzi na to, że będą musieli.
O S P Byczyna otrzymała nowy samochód kwatermistrzowski. Nowoczesny Ford Transit Custom zastąpił wysłużonego poprzednika i już wspiera druhów w codziennych działaniach.
dziesiątego maja podczas obchodów Dnia Strażaka w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej w Byczynie oficjalnie przekazano jednostce nowy samochód kwatermistrzowski. Choć nie jest to wóz gaśniczy, jego rola w codziennej działalności druhów jest nie do przecenienia. Wspiera logistykę, przewóz sprzętu i uczestnictwo w zabezpieczeniach wydarzeń. Nowoczesny Ford Transit Custom o numerze taktycznym czterysta osiemdziesiąt dziewięć S zero trzy zastąpił dotychczas użytkowanego, mocno już wysłużonego Forda Transita.
Dla O S P Byczyna to ważne uzupełnienie taboru. Nowy pojazd pozwala lepiej realizować codzienne, niegaśnicze działania druhów tej jednostki.
Ten samochód, w którym się znajdujemy, jest to Ford Transit Custom. Jest to samochód kwatermistrzowski, wyposażony w dwulitrowy silnik diesla z ręczną skrzynią biegów. Samochód jest wyposażony w nowoczesne systemy, między innymi utrzymanie pasa ruchu, kamery cofania z tyłu. Także jest to samochód, można powiedzieć, do, głównie do przewozu osób i, i sprzętu.
Podczas apelu z okazji Dnia Strażaka odbyło się uroczyste przekazanie pojazdu na stan jednostki.
Te pieniądze udało się, udało się zabezpieczyć, udało się uzyskać dzięki wsparciu Urzędu Miasta oraz Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. I po zabezpieczeniu tych środków, uzyskaniu tych środków, zarząd powołał pewną komisję, która miała na celu zbieranie ofert oraz porównanie tych ofert i wybranie najbardziej korzystnej dla nas ze względu na zapotrzebowanie te, te, tego samochodu, w co ten samochód miałby się, miałby być wyposażony.
Druhowie nie zapomnieli również o podziękowaniach dla tych, którzy mieli realny wpływ na realizację projektu. Byli to między innymi firma Autofico, prezes oddziału powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej Paweł Szłapa oraz Magdalena Błaszczyk, która zaangażowała się w działania organizacyjne i formalne.
Wszystkim tym, którzy, którzy się przyczynili, chcieliśmy serdecznie podziękować, bo dzięki temu e, nasza straż rozwija się i, i ma się dobrze. Także dziękujemy serdecznie.
To sprzęt, który będzie dobrze służył przez kolejne lata, wspierając działania tam, gdzie nie zawsze jest potrzebny wóz gaśniczy, ale zawsze są potrzebne ludzie, sprzęt i sprawna logistyka.
W Jaworznickim Laboratorium Biznesu odbyło się wydarzenie Godność osób niepełnosprawnych, czyli informacyjno-edukacyjnej konferencji skierowanej do osób z niepełnosprawnościami. W ramach corocznych obchodów Dni Godności Osób z Niepełnosprawnościami w Jaworznie zorganizowano wydarzenie edukacyjno-informacyjne pod nazwą Godność osób z niepełnosprawnościami. Tegoroczne obchody święta rozpoczęły się w hali widowiskowo-sportowej, a teraz kontynuowane są w Jaworznickim Laboratorium Biznesu. Prelekcje i spotkania z ekspertami zostały podzielone na dwa dni. Pierwszy w środę dwudziestego ósmego maja przeznaczony dla osób z niepełnosprawnościami oraz ich rodzin, natomiast drugi dzień w czwartek dwudziestego dziewiątego maja skierowany będzie do pracodawców. W pierwszym dniu po uroczystym przywitaniu gości odbyły się prelekcje z udziałem ekspertów z różnych instytucji i organizacji wspierających osoby z niepełnosprawnościami, między innymi z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych oraz Caritas Archidiecezji Katowickiej. Równolegle uczestnicy mogli skorzystać z przygotowanych stoisk informacyjnych, gdzie dostępne były praktyczne porady oraz pomoc w zakresie zatrudnienia. Swoje stanowisko przygotowało między innymi Stowarzyszenie Mocni Razem, które działa na rzecz osób starszych i z niepełnosprawnościami. Dzięki specjalnym okularom uczestnicy mogli doświadczyć, jak widzi osoba z zaćmą, a za pomocą rękawiczek, jak czuje osoba starsza z ograniczoną sprawnością dłoni.
To są okulary symulujące na przykład zaćmę, jaskrę, widzenie połowiczne. Mamy rękawice, które zmniejszają jakby czucie w dłoniach.
I tutaj można właśnie na naszym stanowisku dzisiaj wykonać różne zadania z tymi ograniczeniami.
Pracownicy stowarzyszenia udzielali również wskazówek dotyczących opieki oraz komunikacji z osobami wymagającymi wsparcia. Na stanowisku Caritas Archidiecezji Katowickiej uczestnicy poznali szczegóły projektu Aktywni w Pracy.
Chcemy zachęcić osoby, które są gotowe i chętne podjąć pracę, żeby po prostu przyszły do nas i zapisały się do projektu, tak abyśmy my mogli wskazać im realnie, jak wygląda teraz rynek pracy i aby mogły za naszym pośrednictwem i z pomocą naszych specjalistów aktywnie chodzić na rozmowy kwalifikacyjne, ćwiczyć symulacje rozmów, bo to jest bardzo ważne. No i w, jak gdyby docelowo podjąć zatrudnienie.
Obecna była również Państwowa Inspekcja Pracy, która informowała o tym, jakie warunki pracy powinny być zapewnione osobom z niepełnosprawnościami oraz jakie obowiązki spoczywają w tym zakresie na pracodawcach.
Jeżeli pracodawca zatrudnia osoby niepełnosprawne, to wyjdzie przy kontroli, no to wtedy sprawdzamy czas pracy, sprawdzamy wynagrodzenie za pracę, no i tak samo też przystosowanie stanowiska pracy dla potrzeb osoby niepełnosprawnej.
Fundacja Rozwoju Ekonomii Społecznej przybliżyła swoje działania na rzecz tworzenia miejsc pracy, w tym miejsc dedykowanych osobom z niepełnosprawnościami. Można było dowiedzieć się, gdzie szukać wsparcia przy wejściu oraz powrocie na rynek pracy.
Pomagamy podmiotom ekonomii społecznej, przedsiębiorstwom społecznym w rozwoju, między innymi też poprzez tworzenia miejsca pracy dla osób, które są oddalone od rynku pracy. Między innymi to są to właśnie osoby z niepełnosprawnością.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych z kolei informował o świadczeniach przysługującym osobom z niepełnosprawnościami, a także o warunkach pracy i zatrudnienia w zusie.
Chcieliśmy przedstawić tutaj osobom warunki zatrudnienia w zusie i umożliwienia rekrutacji osób z niepełnosprawnościami w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Następnie przy, przybliżyć też przepisy, które obowiązują i będą dla osób z niepełnosprawnościami jak najbardziej tutaj pomocne, żeby mogli skorzystać z różnego rodzaju świadczeń.
Jakie są te świadczenia dla osób z niepełnosprawnościami?
Dodatek uzupełniający do renty socjalnej, renta socjalna, renta z tytułu niezdolności do pracy. O tym wszystkim dzisiaj będziemy mówili. Mówimy, mamy pracownika sali obsługi klienta Z U S Inspektoratu w Jaworznie. Jeżeli chodzi o rehabilitację leczniczą, na pewno chciałybyśmy przedstawić zakres uprawnień, które osoby niepełnosprawne mają w momencie, kiedy podejmują zatrudnienie. Mamy wiele osób niepełnosprawnych, które muszą mieć świadomość tego, że ich przyszłość i rozwój osobisty i zawodowy zależy od tego, jakie uprawnienia będą mieli w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, bo żeby skorzystać z takiej rehabilitacji, muszą podjąć zatrudnienie. Jeżeli myślimy o aktywizacji zawodowej osób niepełnosprawnych, a ZUS wychodzi tutaj z mottem postaw na pracę, możemy mówić również o takim zakresie naszych świadczeń dla osób niepełnosprawnych.
Uczestnicy mogli skorzystać także z pomocy pracowników Powiatowego Urzędu Pracy w Jaworznie.
Jaworzno zmaga się z problemem niesprawnego oświetlenia ulicznego. Przewodniczący Rady Miejskiej w Jaworznie komentuje odpowiedź w sprawie współpracy miasta z Tauronem.
Coraz więcej mieszkańców Jaworzna skarży się na niesprawne lub niszczejące latarnie uliczne. Problem nie jest nowy, ale czara goryczy coraz bardziej się przelewa. Skargi dotyczą punktów świetlnych znajdujących się w całym Jaworznie, a te są zarówno pod kontrolą gminy, jak i pod zarządem spółki Tauron Nowe Technologie. Jednak słupów tauronowskich jest w naszym mieście znacznie więcej. W odpowiedzi na rosnące niezadowolenie mieszkańców przewodniczący Rady Miejskiej Michał Kirker skierował oficjalne zapytanie dotyczące stanu współpracy miasta z Tauronem w zakresie modernizacji oświetlenia.
Odpowiedź bardzo prosta. Nie ma środków, grupa Tauron Nowe Technologie, aby móc zmodernizować oświetlenie w naszym mieście. No i jakby całkiem pragmatyczny powód, całkiem zrozumiały. No, pieniądze są istotnym elementem tego wszystkiego.
W Jaworznie funkcjonuje niemal dwanaście tysięcy punktów świetlnych. Zdecydowaną większość, dziewięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt sztuk, obejmuje Tauron, natomiast pozostałych tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem należy do gminy. To właśnie ta dysproporcja świadczy o tym, że większość problematycznych słupów obsługiwanych jest przez Tauron, a ten ciężko podchodzi do prowadzenia modernizacji. Odpowiedź wystosowana przez Urząd Miasta mówi, że współpraca z Tauronem była podejmowana wielokrotnie. Najpierw z Tauron Dystrybucja S A, a następnie z Tauron Nowe Technologie S A. Jej efektem było opracowanie w dwa tysiące siedemnastym roku dokumentu strategicznego Masterplan Oświetlenia Miasta Jaworzna.
Czyli nomen omen osiem lat temu. I od tamtej pory no, temat trochę stoi. Ja rozumiem, że no, grupa Tauron nie ma środków, a miasto czy gmina Jaworzno nie może tych środków dołożyć, aby jakby te inwestycje zrobić. To jest inwestycja na kilkanaście milionów złotych. Natomiast no, to jest osiem lat jakby oczekiwania, jakby nie było więcej rozmów po drodze prowadzonych, nie było więcej prób jakiegokolwiek konsensusu znalezienia. To jest, uważam, że tutaj większy kłopot, bo jakby rozumiem, że środki, środków grupa Tauron nie ma, rozumiem, że gmina ich nie może dołożyć, no ale nad tym trzeba też pracować, trzeba tę presję troszkę wywierać. Ta gmina nad tym powinna, na tym gminie najbardziej powinno zależeć, żeby właśnie tę presję wywierać na grupie Tauron, aby te środki jakkolwiek, chociażby częściowo, ratalnie, może w, w rok po roku, inwestycje częściowe, żeby te, to wszystko postępowało i żeby to oświetlenie w Jaworznie było na bieżąco w miarę możliwości modernizowane.
Problem z oświetleniem ulicznym to nie tylko kwestia komfortu, ale też bezpieczeństwa mieszkańców. Michał Kirker zaznacza, że obecnie najlepszym, co możemy zrobić, to wywierać nacisk na spółkę, która to prędzej czy później będzie musiała zająć się modernizacją punktów świetlnych w Jaworznie.
Na dziś to już wszystko. Wracamy do Państwa w poniedziałek z nową porcją informacji. Dziękuję za uwagę.